I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. You know you left me lonely.
No i zaczęło się, moi drodzy, rajdowanie. Witam was serdecznie. Omnia Vanitas, pierwszy tydzień, pierwsze dwa dni rajdu. Krótkie podsumowanie przed wami. Jesteśmy obecnie czwartą gildią na serwerze, trzeba się tym pochwalić. Zapraszam was serdecznie na ten mały skrót. Jedziemy!
Niebieski najlepszy, niebieski najlepszy.
A nie, ta, a nie tak, że niebieski miał być tylko jeden, a reszta zielony?
Niebieski najlepszy, niebieski najlepszy. No o to chodzi.
A? No ładnie, kurwa.
O kurwa!
Aha, chcecie niebieskie,
Zawsze się niebieskie.
Boże, jak ja dawno tego nie robiłem. Ha!
No my tu rok temu byliśmy, nie? Jakoś...
Ja więcej chyba, czy nie? Dobra, ten trinket prokuje i zobaczymy. O, sprokował. Jeszcze trzy procent, trzy procent, trzy procent, dawajcie szybko, widzowie. No i nie zabijaj niestety mitycznych bossów, trinket.
To szybko, widzowie! Trinket spracował, więc należy się subek, moi drodzy. Subek, lajeczek i dzwoneczek. Pozdro, jedziemy!
Szybciej, widzowie, szybciej.
Oj,
No.
Uuu, ring! Ring!
Bulionu?
Dużo?
O, buliona dostałem!
Jeżeli wam na jakimś itemie bardzo zależy, to piszcie w notce, jak bardzo wam zależy. Eee...
Opierdolę gałę.
Jak, jak wiele golda wam zależy. <laughs> Lubię to, lubię to.
Buttons and responses. Jakie chcecie guziki? Czyli...
Ojebie gałę bis, ojebie gałę bis, ojebie gałę bis.
Żartowałeś, kurwy synu, chuja ode mnie dostaniesz, możesz mi opierdolić pałę!
No tyle w sumie, wystarczy.
To, to zamienię nit na bis i reszta to sama.
Po prostu boss będzie bardzo mocno napierdalał, no. Więc jeżeli teraz dostaniecie kółeczka, to jakieś defensywki odpalajcie. Kurwa, to był najlepszy rajd tego dodatku. Tęskniłem, kurwa.
Spalcie sobie, spalcie sobie dewki, mocne dewki.
Zwłaszcza ten boss.
Spalcie wszystko, co macie i dobijamy. Kurwa, D T A. Nie mogę się doczekać mythika.
Easy kill tam. Na farmie.
Bulion!
Co się w ogóle stało? Nam brakowało graczy, że wpuściliśmy to L S ścierwo tutaj?
Miałbyś chociaż kurwa rozum i dałbyś Węgrowi totem.
Wtedy byśmy cię tutaj przyjęli z otwartymi ramionami, a tak to...
Hours I've got time, let's get the chapter. How could I explain the situation? Man, it's so damn complicated. Where do I start? Where do I end? I should go back to bed. I'm going back to all the basics, teaching myself now how to erase it. It's like learning a whole new language, and I'm afraid, too scared to face it. I just want consistent clarity, but all my thoughts destroying me. Some peace of mind is all I need to give peace to all of my family. I can't go back.
Zaraz się rozpęta wojna o majonez znowu.
Tylko kielecki, oczywiście to jest.
Nie, o, Kielecki.
O,
Się w łeb jebnij tym kieleckim.
Tylko
A ty legendę wolisz winiary?
Owszem.
Kończymy naszą znajomość.
Nie no, co właśnie
Nie no,
Cóż, cóż, elo. Nie, nie mam przeżartych kurwa octem kubek smakowych.
No, o Jezu,
Tylko musztarda.
Niech ktoś, niech ktoś się tam cofnie i re, reśnie fana Kieleckiego, dobra?
Ja go resnę.
Niech leży, niech leży.
Jest porządny człowiek.
Nie no, jakby...
Jak się
A wy autyści, co wolą jeść majonez przeznaczony do dekorowania półek, to tam możecie sobie kurwa utkać.
Przez- przez wzgląd na znajomość-
Kielecki jedyny słuszny.
Kielecki ma najlepszy skład ze sklepowych majonezów.
A co ty kurwa jesz tego? De winiary dekoracyjne?
No, majonez dekoracyjny winiary jest do tego, jak się nazywa, czyli do dekorowania półek w sklepie.
Ale No właśnie.
Bo tego się nie je.
Helman z babuni.
Nie, to ma być kurwa dodatek do jedzenia, a nie wpierdala całe jedzenie octem.
Ale nie, dobra, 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 dobra.
Ja tam mogę wpierdalać kielecki łyżką, jest zajebisty.
dobra. Morda, morda, morda. Jaki kielecki napoleoński? Znacie taki majonez? To jest zajebany majonez.
Z X, X D.
Don't even ask, don't play pretend. You think you're everything I need, but I gotta live.
Jak komukolwiek się coś nie podoba z rozdawaniem, czy coś, mówcie.
To niech pisze do Seja.
No.
Ja nie oddaję.
Albo
Tak
Nie, nie, ale ty go po prostu temperujesz taką osobę.
Kurwa, klasycznie. Kopiarz dziewięćdziesiąt, Bilunio dziewięćdziesiąt pięć, Protek dziewięćdziesiąt jeden, Carlos sześć. Kurwa.
Ja się wyjebałem przecież.
No i chuj mnie to interesuje.
To wypierdalaj.
To potwierdza regułę.
Tak cię nie interesuje, później.
Ty nowy pierdolony.
Uspokój się, toksiku, kurwa.
Surprise, motherfucker.
Glitter on the wet streets, silver over everything. The river's all wet, you're all chrome. I'm tripping with alchemy, shiver, stop shivering. The glitter's all wet.
Kurwa, dałeś mi tego!
Dawaj, taki Tawia, jest taki szefem, Tawia, kocham cię.
Kurwa, Tawia.
Eee, dobra. Zaraz blast. Co to był blast?
O kurwa, to trzeba.
To było, chyba to było w tej tanka.
Okej. No, słyszałem, że Teros jest, a przynajmniej był bardzo dużym D P S-czekiem.
Był, no.
No ale Liquid tam weszło też na czterysta osiemdziesiąt chyba i siedem item levelu, nie?
nie mamy do- do- wyższego.
No, no właśnie, właśnie to mam, to mam na myśli. No, myślę, że już tak większość ma te czterysta dziewięćdziesiąt.
Tylko oni lepiej klikają w klawiaturę, nie? Ale
Tylko troszkę lepiej.
Troszkę lepiej.
Nie no, jakby grali dwa dni w tygodniu, to by szans nie mieli.
No to, to, się- to się zgadza. Na, na tym poletku to jesteśmy numer uno totalny.
Ej, słodkie ząbki jesteś? Brak słodkich ząbków jesteś?
I can't go back to you, my friend. Don't even ask. Don't play pretend. You know you left me lonely. I could tell them the whole story. It may take a couple hours. I've got time. Let's get the chapter. How could I explain the situation? Man, it's so damn complicated. Where do I start? Where do I end? I should go back to bed. I'm going back to all the basics, teaching myself now how to erase it. It's like learning a whole new language, and I'm afraid, too scared to face it. I just want consistent clarity, but all my thoughts destroying me. Some peace of mind is all I need to give peace to all of my family. I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. You think you are everything I But I gotta live.
Mora, ma też Nie, no kurwa, ja już nie biegnę, pierdolę.
Kurwa. Nie. Ja tylko pół H P na szczęście straciłem.
Nie, ja wszedłem, kurwa, one shot,
A ty umarłeś.
Wyszedł za wikla i się wyjebał.
A zresetuj ktoś może Terosa, to Bela będziemy mieli.
Więc jak zjebiesz reset Terosa, to on wipe'uje ludzi.
Nie no, Terosa da się normalnie zresetować.
Nie, on jak nie uda ci się, to...
No, dosłownie na heroiku ktoś zresetował.
Zresetować się da. Zresetować się da, ale jak zjebiesz reset...
A no to sztuczka polega na tym, żeby nie zjebać.
Zaraz zobaczę.
Surprise, motherfucker!
Ale kto chce jeszcze?
Nie, już mam.
Rickster i ty.
Patrz, jaki brutal.
Trolineczkę robisz damage, czy jesteś boostowany?
I idealnie, zapraszamy.
Więc zapraszamy na kolejnego boosta. Lekusik.
Grać.
Czekamy na ciebie, jak będziemy progresować Diurna.
O byku, już, już ćwiczę głos.
Nauczek, lewo! Prawo! Dawaj, dawaj! Spierdalaj!
H P poty C D? S?
Przeżyjcie, przeżyjcie.
Przeżyjcie, palicie wszystko co macie.
Gdzie jest mój warok?
A jest ten klip z, z moim The Hunt? <laughs> Kurwa.
Jest, jest.
Ja wspomniałem czar.
A, a co w takiej sytuacji?
W mele, w mele, w mele.
Kurwa mać.
A pierdolę, wolałem grać mele.
Jeszcze nie. O kurwa.
Gate, gate,
Dobra, spread. Zaraz będą sołki.
Kurwa, widziałem go.
Zbiegamy się.
Nie wiem, czy nadajemy na te same chwale.
Reaguj na hasło Legend chuj.
Dobra, przestawiam na Waniurka.
Wow, okej.
Szybko poszło.
Brawo, Legend, byłeś zjawiskowy. O pierdol.
Żartowałem, ty.
Jaki Meksyk.
Dobra, bejtujecie.
Moim prawem czy twoim prawem?
You know you left me lonely, I could tell them the whole story, it may take a couple hours.
Chyba, że stoi się na, na starcie.
Nie, I explain the situation, man, it's so damn complicated. Where do I start, where do I end? I should go back to bed. I'm going back to all the basics, teaching myself now how to erase it. It's like learning a whole new language, and I'm afraid, too scared to face it. I just want consistent clarity, but all my thoughts destroying me some peace of mind is all I need to get peace to all of my family. I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. You think you Everything I need, but I gotta live.
Kto jeszcze nie spalił i wszystkie dewki, co macie, jeżeli spadniecie na low, teraz cały czas filary napieprzają.
Tu macie miejsce pomiędzy pilarami.
Melasi, zestawujcie się jeszcze.
No to i teraz będziemy przechodzić na...
Dobijamy po prostu.
Coś jeszcze mam? W mele jestem.
Pompujemy do końca, nie uciekamy.
Uciekamy, uciekamy.
Chodźcie def.
I wskakujemy teraz w plamę. Palcie co macie.
trzydzieści
Mm.
Dużo.
Stań karpiu, stań karpiu, napierdalaj. piętnaście.
One shot, walnąłem ile mogłem. Eju, tak kurwia i chuja!
O ja tak pierdalałem. Dobijesz no. Napierdalałem ile mogłem.
Dobijamy go punkt?
No tak. Chodźcie wywalcie jeszcze jednego pula, walcie się.
Zagrajmy jeszcze jednego pula, no.
Chujowe logi będą.
Wyjebcie się, wyjebcie się.
Doświadczenie z dungeonów się przydało w końcu.
O, tam druga.
Gdzie
Co?
Gdzie jest Kwanza? To nie kiedyś?
Eee, nie.
Ja nawet go nie uderzyłem. Ja go nawet nie uderzyłem.
A tutaj jak ktoś zostanie pajęczyny, to tylko tym plamą możemy go wybić, nie? Jak nie pamiętam.
O kurwa, wilki, zapomniałem o nich. No może nie macie problemu.
Padnijcie, padnijcie.
A tutaj Burdy, nie wiem czy pamiętasz, nie wiem czy grałeś to, a zakładam, że grałeś, yy, podskocz na tych schodach, nie? Jak spoilera czujesz, no to ci tak wypierdoli.
Okej.
Kurwa, to jest tylko półtora roku, a tyle wspomnień, co nie?
Dobrze, Singstar, tak, tak, to jest ta taktyka.
Tu możemy stać za filarem, tylko Musicie
tak.
umieć.
Jak ty się tam znalazłeś?
A ty stamtąd, ja tam, ja stamtąd bankiem wróciłem.
Za trudne. Już kiedyś to słyszałem. A no ta Shiro się wyjebał.
Piotruś!
Piotruś!
To co, skaczemy? Uhu! Tak, a żyje za długo.
Federalny pod filarem.
Boss leży.
Umarł.
Straszny syf jest z tej pająkami.
Mówiłem, Ventus, mówiłem.
No to była kwestia Ventusów, totalnie.
To na tyle, moi drodzy, to dzień pierwszy i dzień drugi nowego sezonu, sezonu czwartego, rajdu Awakened w gildii Omnia Vanitas. Zapraszam was serdecznie do subskrypcji kanału, zapraszam was, że abyście zostawili lajeczka, jeżeli nie zostawicie, dostaniecie wpierdol. Pozdrawiam, BILinek, do następnego.